Witam wszystkich, będzie to test nadajnika, którego nie polecam używać. A więc tak, zaczniemy od toru audio. Tor audio to jest, wrzuciliśmy tutaj sobie z laptopa SK Warszawa. Teraz tak, tu mamy cały nadajnik. Nadajnik jest złożony z głowicy, znaczy z głowicy, obudowa jest wzięta z głowicy od starego tunera satelitarnego, ponieważ ma ładne ekrany w środku, jest ekranowany, tak jak tutaj są praktycznie elementy, na każdy blok osobno, oddzielnie. Później tak, audio idzie z komputera, tu mamy wejścia, można to zastosować jako moduł. Teraz tak, wyjście tego nadajnika, jak mierzyłem, to ma gdzieś około 4 W mocy. Jest zastosowany tranzystor bodajże tam KT 920A, 925A. Idzie dalej to na antenę. Antena jest to dipol. Teraz zobaczymy, moment, może wyjdziemy. Jest to antena typu dipol zamknięty, strojona tutaj właśnie na końcach, przesuwając dwie rurki. Nie wiem, czy to dobrze widać. Przesuwając dwie rurki, te białe speksy, to jest właśnie ta antena dipolowa. Czwarte piętro, na balkonie zamontowane. A więc tak, bierzemy się do naszego testu. Jak słychać w głośnikach już leci sobie muzyczka, właśnie te eski. Nadajnik jest włączony w tej chwili. Mam nadzieję, że nikt mnie nie pogoni. Oczywiście na własne ryzyko to wszyscy robią. Ja chcę po prostu sprawdzić to dla testów. Nadajnik będzie wystawiony na sprzedaż razem z anteną, ze wszystkim. Po prostu mnie to już przestaje bawić, że tak powiem. No dobra, mamy eskę. Mamy tutaj podłączony do naszego taki tunerek DVB-T i program HD SDR zainstalowany, aby sprawdzić naszą częstotliwość. Właśnie odpalamy ten programik. Straszne spustoszenie robi od razu, jeśli jesteśmy 2 metry od anteny, 3 praktycznie. Jak widać, częstotliwość 89,9. Na te resztki to nie ma co patrzeć, bo to praktycznie modulacja wymusza te zmiany. No i teraz tak, co się dzieje? Nie ma filtrów na wyjściu na antenie. Sieje po całym zakresie UKF-u. Możemy sobie to przesunąć. Jak widać, tutaj też mamy przesiewy. Zaraz tutaj momencik. O, teraz będzie to bardziej widoczne.
Ale to są tylko szczątkowe, po prostu jesteśmy 2 metry od anteny. Jeśli byśmy się oddalili w tej chwili, wybierając antenę z naszego tego tunera, mamy tutaj częstotliwość 91,4, to nasz generator z SDR. No i szukamy naszej fali. Mamy tutaj naszą falę. Dostrajamy się automatycznie. 89, 897, no praktycznie te 2 kHz można sobie darować. A więc tak. Lecimy sprawdzić zasięg. Gdzie teraz jesteśmy? Musimy buty założyć. Momencik. Pójdziemy do samochodu. Okej, jeszcze bluza. Moment.
Dying Light już za kilkanaście.